O, dzień dobry. To właśnie jeszcze jestem ja. O, poprałem całe te, a tu kosz, o, i tu właśnie będzie y, stał basen. Już pokoszone, jeszcze trzeba trochę całe te, a, a Krzysztof, o, musiał plastik zdjąć, bo kosiarkę trzeba jeszcze lepiej tu skosić, bo tu na środku całe te i tu będzie basen.
Przepraszam. Aha, buty nałożyć.
O, ładna pogoda. I ogółem pozdrawiam was wszystkich. O, i oglądałem te filmy, że żołnierz dostał z Bombasu nalewkę od majora. I beczkę dwustulitrową czegoś tam znaleźli. I strzelaniny były. O, to znany tam jestem dla nich. Bardzo chętnie oglądają mnie. To bardzo dziękuję was. I wszystkich z Bombasu. Pozdrawiam tych żołnierzy. O, i krzyż całe te. O, jak nagrałem właśnie ten film. I krzyż całe te, że, że non stop są walki i strzelaniny by nawet było słychać. I pozdrawiam cały świat, którzy mnie oglądają. Jesteście ogółem dobrzy ludzie. Dziękuję za wypowiedź.